Klasa czy obciach według Julii Wieniawy. Imprezowanie częściej niż raz w tygodniu.
O obciach.
Głosowanie na Trzaskowskiego.
Klasa.
Granie coverów na trasie koncertowej.
Klasa, ja nie gram, ale klasa.
Botoks u faceta.
Trochę obciach. <laughs>
Wypisanie dziecka z zajęć edukacji zdrowotnej.
Obciach.
Uczestnictwo w mojej trasie Światłocienie Tour.
Klasa.
Zabawa do disco polo na weselu.
No przecież no jak już idzie się na to wesele, no to, no to się tańczy. No ja też tańczyłam, no więc no trochę obciach, ale, ale akceptowalny. <laughs>
Karmelowy popcorn w kinie.
Klasa. Wolę słony, ale niech będzie.
Oglądanie starych odcinków Rodzinki kropka p l.
Klasa.
Przeklinanie w piosenkach.
Mm, zależy w jakiej, więc klasa.
Pumpkin spice latte.
<laughs> Ja nie piję i dla mnie obciach. <laughs> Ale Kacper Kujawa teraz będzie smutny, bo on kocha. <laughs> Sorry, Kacpi.
Pokazywanie dnia z życia w social mediach.
Czemu nie? Ja na przykład lubię, ale tak bardziej zawodowe rzeczy. Czyli pokazuję swój dzień, ale od tej strony pracy. Więc tutaj tak klasa, bym powiedziała.
I na sam koniec ukrywanie związku przed mediami.
To jest prywatna sprawa każdego indywidualnie, więc yy, klasa.